Witam na kanale Football Shirts Fanatic w comiesięcznym podsumowaniu tego, co działo się w świecie koszulkowym i okołokoszulkowym w kraju, w Europie i na świecie, czyli za granicą. Na początek bardzo radosna nowina. Działalność już oficjalnie rozpoczął kanał Kids Up T V, gdzie również mam przyjemność udzielać się w formacie, formacie autorskim Koszulkowy Temat. Tam rozmawiam sobie z różnymi gośćmi na tematy rozmaite dotyczące, a jakżeby inaczej, koszulek piłkarskich. Zapraszam oczywiście do sprawdzenia. Na razie zrealizowaliśmy trzy odcinki. Poza tym Tianse siedemnaście, poza tym Artur Banach. Będziemy wzbogacać ofertę, jeśli chodzi o kolejne formaty. Będziemy kręcić coraz więcej odcinków. Oczywiście nie będzie miało to wpływu na to, co będzie działo się na kanale tutejszym Football Shirts Fanatic. Natomiast jeszcze raz bardzo mocno polecam Kids Up T V, sprawdźcie, bo warto. A poza tym, jak już tutaj jestem przy temacie Kids Up, no to chciałbym jeszcze raz obwieścić, że została ogłoszona nowa edycja konwentu Kids Up. Odbędzie się ona w Markach dnia jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i już paru ambasadorów zostało ogłoszonych, między innymi Michał Pol, również Futrol czy Adam Kotleszka. Jeszcze raz przypominam, jedenastego maja Kids Up trzy, trzecia edycja konwentu koszulkowego. A podsumowanie rozpoczniemy sobie, a jakże od naszego ulubionego tematu, a więc co tam, panie, w Barcelonie? W Barcelonie. <laughs> Słuchajcie, no, nowe zupełnie doniesienia, to już troszkę przypomina, ja bym powiedział, taką telenowelę latynoamerykańską. Mówią głównie po hiszpańsku, więc myślę, że nie ma jakiegoś wielkiego zrządzenia przypadku. Otóż dzięki niezawodnemu Footy Headlines mogliśmy się dowiedzieć najpierw, że jednak Barcelona podała sobie w geście przyjaźni ręce z koncernem Nike i że wypełni kontrakt sponsorski, sponsorsko-techniczny do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, ale później pojawiła się wiadomość, że nie, jednak tak może się nie stać, no i gdyby Puma nie wypaliła, no to opcją B jest Hummel. Trochę to absurdalne, nawet jest to bardzo absurdalne. Ja osobiście sobie trochę tego nie wyobrażam, no wyglądaliby trochę jak jakieś takie Levante. Jakby tego było mało, to pojawiła się jeszcze jedna opcja, o której wspominałem w zeszłym miesiącu, natomiast, że coraz bardziej prawdopodobne jest, że Barcelona jednak sama będzie robiła sobie stroje. Stąd być może ten Hummel, być może Hummel miał być po prostu zleceniobiorcą.
strojów. Te koszulki byłyby pewnie bez loga Hummela, natomiast no, byłyby teoretycznie tylko barcelońskie i nikt za bardzo z tego by inny nie miał zysków. Hummel oczywiście miałby zapłacone za produkcję, natomiast najnowsze doniesienia brzmią tak, że jednak nie będzie to Hummel, tylko koszulki miałaby zrobić firma, uwaga, robiąca bar- dla Barcelony rzeczy lifestyle. Wydaje mi się, że jednak przy tych wszystkich kosmicznych technologiach, przetwarzaniu z butelek, w coraz lżejszych koszulkach, koszulkach, które potrafią wchłonąć pięć litrów wody, wydaje mi się, że wyprodukowanie jakościowego produktu dla piłkarzy nie jest taką prostą sprawą i że firma, która specjalizuje się w robieniu bawełny, koszulek bawełnianych, może delikatnie nie ogarnąć. I tutaj już wchodzimy na dosyć grząski grunt, dlatego że gdzieś tam są piłkarze. Piłkarze, którzy mogą nie być, delikatnie mówiąc, zachwyceni tym, że koszulka nowa nie daje rady. Do tego dochodzą jeszcze kwestie dystrybucji, do tego dochodzą jeszcze kwestie masowej produkcji, czy ewentualny nowy partner w tak zwanych in-house'owych strojach Barcelony da radę, czy jednak zostanie przytłoczony ogromem zamówienia i, i skalą całego przedsięwzięcia. Dlatego też ja bym jednak wszystkie te doniesienia o tym, że Barcelona będzie sobie wypuszczać koszulki, brałbym po prostu z przymrużeniem oka. No taka może nie bomba, ale taki już bym powiedział achtung, jeśli chodzi o e, piłkarski świat, no bo legendarna, no bardzo znana firma wraca do piłki nożnej. Reebok. Reebok, który wcześniej był jeszcze parę lat temu własnością Adidasa, na Reeboka miano różne pomysły. A to próbowano zrobić z Reeboka streetwear. To było jeszcze tak z piętnaście lat temu, pamiętacie, być może G-Unit miało swój model butów. Też bardzo mocno działano z polskimi raperami, jeśli chodzi o Reeboka. Kilka lat ładnych, nawet kilka lat później próbowano natomiast zrobić z tego markę siłownianą dla crossfitowców. Też pamiętamy, że Reebok już pod Adidasem miał deal z U F C na wypuszczanie, na produkcję tak zwanych fight kitów, a więc koszulek, a więc spodenek do walki, odzieży treningowej i tym podobnych, także dresy, plecaki, torby. Gdzieś tam pojawił się też Reebok pomiędzy tymi dwoma okresami na boiskach piłkarskich. Z tego co pamiętam, to nawet F C Köln grało przez jakiś czas w Reeboku, także C S K A Moskwa. Natomiast jakiś czas temu Reebok, marka Reebok została przejęta od niemieckiego producenta i nowym właścicielem Reeboka jest Authentic Brands Group. No i Authentic Brands Group to jest początek układanki. Podpisał umowę ze Sports Hub Group. Co to oznacza? Pierwszy podmiot, Authentic Brands Group, jest właścicielem marki. Natomiast Sports Hub Group jest producentem odzieży sportowej. Więc sytuacja jest taka, że Authentic Brands Group ma Reeboka, natomiast Sports Hub Group będzie robił sprzęt, koszulki, spodenki, dresy i tym podobne marki Reebok dla piłkarzy, piłkarzy nożnych i dla koszykarzy, ale mało tego, Sports Hub Group również produkuje już taką odzież, ale pod szyldem New Balance. A więc dosyć ciekawa sytuacja, bo właściciel marki jest inny, ale producent tak naprawdę będzie ten sam, jeśli chodzi o Reeboka i New Balance. Oczywiście umowa dotyczy tylko rynku brytyjskiego i Republiki Irlandii. A w lutym też mieliśmy nowy rok. Chiński nowy rok, rok smoka, z racji tego, że jak Chiny, to dużo ludzi. Jak dużo ludzi, to duży rynek zbytu. Jak dużo pieniędzy, to jeszcze większy rynek zbytu. No i tę okazję podłapało kilka klubów, bym powiedział czołowych. No i dzięki temu dostaliśmy kilka nowych projektów, głównie strojów okołomeczowych, koszulek treningowych. No i o, o ile Inter dosyć ciekawie wkomponował w swoje logo smoka, tak Barcelona, która wypuściła za pomocą Nike już całą linię ciuchów, zarówno dresów, jak i koszulek tak zwanych rozgrzewkowych, no to tutaj przyznam, o, zajechało troszkę stadionem dziesięciolecia. No to jest taki design w stylu właśnie starego jarmarku Europa. Mi się wydaje, że to za dużo, to niezdrowo. Też kilka innych klubów wypuściło jakieś rzeczy. Też można było zobaczyć chociażby po czcionce meczowej, że jest nawiązanie do tego chińskiego Nowego Roku. No, mieliśmy i Manchester City, także Bayern, no kilka innych klubów także próbowało się tutaj wbić, wpasować w tę okoliczność. Dział przecieków i nowości. No i na pierwszy ogień idzie koszulka reprezentacji Chile, koszulka domowa, koszulka oparta na najnowszym flagowym modelu, na najnowszej templatce. No i to, co jest akurat ciekawe, to jest ten pattern, ale tutaj posłużono się dosyć ciekawą techniką, no bo w tym wzorku wyrzeźbiona jest gwiazda, która jest oczywistym nawiązaniem do gwiazdy we fladze tego południowoamerykańskiego kraju. No, mamy takie czasy, że kluby lubują się, przynajmniej niektóre kluby, lubują się w wypuszczaniu koszulek specjalnych. I to tak niekoniecznie te największe, no i w tym wypadku Macron we współpracy z Cadiz C F, czyli po polsku z Kadyksem, wypuściła specjalne koszulki odnoszące się bardzo mocno, będące hołdem dla morza, dla marynarzy. No i w tym wypadku udało się no, bardzo dobrze odwzorować morskie fale, no takie trochę pociągnięcia pędzlem, ale wygląda to przepięknie. Ja muszę przyznać, że taką koszulkę, gdybym miał opcję dziś nabyć, myślę, że nie zastanawiałbym się nawet zbyt długo przy dobrej cenie. Natomiast podejrzewam, że też liczba będzie dosyć mocno ograniczona. A jak już jesteśmy przy limitowanych edycjach, F C Metz, a więc zespół, klub francuski, zdecydował się na dosyć ciekawą akcję marketingową. Wypuszczał specjalną koszulkę, której wyglądu nie ujawnił, natomiast odpalił preorder i kibice mogli kupić koszulkę za sto pięćdziesiąt euro, natomiast nie wiedzieli, jak ona wygląda. Ja bym powiedział, że to jest taki dość niecodzienny zabieg. Natomiast te koszulki w końcu miały premierę. No i okazało się, że twórcą projektu jest kibic drużyny Metz, Paolo Del Vecchio, artysta, który do tej pory wcześniej zrobił parę koszulek specjalnych drużyny bordowych, projektów efektownych. Natomiast ta tajemnicza koszulka, która, którą można było kupić za jedyne sto pięćdziesiąt euro, muszę przyznać, że na początku nie zrobiła na mnie specjalnego wrażenia, no bo to teoretycznie zwykła biała koszulka, ale jak przyjrzymy się detalom, no to tutaj jest ukazana wtedy dopiero cała moc tego projektu, no bo wszystkie aplikacje na tej koszulce wyglądają, jakby były narysowane ołówkiem, natomiast sama koszulka odwzorowuje troszkę kartkę papieru. Nie jest to śnieżna biel, natomiast no bardzo fajny klimat tej ceratki, tylko że to sto pięćdziesiąt euro to jest, umówmy się, dużo. Co jakiś czas O I K, a więc klub ze Sztokholmu, bombarduje nas nowymi koszulkami specjalnymi. Od czasu przejścia z Adidasa na Nike się takie rzeczy dzieją i przyznam, że o ile sama zmiana nie napawała mnie jakimś specjalnym optymizmem, to trzeba przyznać, że Szwedzi co jakiś czas potrafią zaskoczyć. No i w tym wypadku to jest już naprawdę coś ciekawego, dlatego że udało się odtworzyć, no oczywiście w dzisiejszych warunkach, z dzisiejszymi materiałami, koszulkę z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku O I K-u. Footy Headlines wzięło troszkę pod lupę te okolicznościowe koszulki, które podobno sprzedają się w ten sposób. Bardzo, bardzo szybko można powiedzieć, że schodzą na pniu. Samo Footy Headlines twierdzi, że Szwedzi sami przerabiają sobie te koszulki, biorą jakiś wzór katalogowy i po prostu a to doszywają coś, a to dodają jakąś aplikację. Natomiast ja nie wiem, czy tak łatwo można to zrobić z logo Nike, które teoretycznie w oryginale byłoby białe, natomiast tutaj jest nie dość, że czarne, a więc zintegrowane z całym materiałem, czego praktycznie nie widać z daleka, no to jeszcze mamy naniesiony napis Nike, ten taki troszkę bardziej oldschoolowy. Natomiast sama koszulka no, wygląda naprawdę dobrze. Nie każdy z tych projektów O I K-u mi się podobał, ale ten naprawdę zasługuje na uwagę. W lutym miały premierę stroje Adidasa dla ligi M L S. No i trzeba przyznać, że o ile Adidas zazwyczaj wszystko opiera na jednym, maksymalnie dwóch wzorach z katalogu, gdzie dopasowuje oczywiście barwy i inne detale pod poszczególne drużyny, no to w tym roku naprawdę postarano się o kilka świetnych, naprawdę wyjątkowych projektów. No i tutaj absolutnie chciałbym wyróżnić gwieździstą Minnesotę, także Portland Timbers z gałązkami, bo to też wygląda fenomenalnie. No i również domową koszulkę Charlotte, czy też N Y C F C, a więc klub City Group, gdzie na koszulce wyjazdowej bardzo mocno zaakcentowano barwy Nowego Jorku. Podsumowanie kończymy najlepszymi okazami z profilu Ruined Football Shirts na Twitterze albo Xie, jak kto woli. No i w tym miesiącu nie brakowało również wspaniałych okazów, nadruków na koszulki, no ja nazwijmy to osobliwych. Na początek wielki fan jednego z mainstreamowych raperów. To jest akurat klub z Championship albo z League One lub League Two, poznaję to po czcionce.
Natomiast no sam fan do Kanyego Westa raczej podobny nie jest. Nie zostanie raczej pomylony z Kanye Westem na ulicy. Tutaj z kolei bardzo ładna koszulka Arsenalu, bardzo fajna, oldschoolowa. No i zapytacie się, co w tym specjalnie nadzwyczajnego? A no, trzeba koszulkę odwrócić. No i tutaj czy było coś na rzeczy, czy to po prostu mokry sen jednego z fanów Gunners? W zeszłym miesiącu mieliśmy dosyć duży dział kulinarny. No dzisiaj tylko jeden kibic, kibic, który zdradził swoje preferencje, jeśli chodzi o desery. Ale mamy również sekcję alkoholową. No i tak, jak połączyć ulubiony drink z Islandią? Nazwa drinku plus końcówka son. Efekt murowany. Tu z kolei mamy koszulkę, na której ktoś nadrukował sobie Man United, a jest to koszulka Long i to jest kibic Long, ale dlaczego nadrukował sobie napis nameset Man United? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. Za pomocą namesetu można również spróbować się oświadczyć. Czy, czy Phil Jones zobaczył tę kibickę na trybunach? Ja przekonany nie jestem, nie jestem też pewien, czy lubi Azjatki i tego po prostu nie wiem. No i na sam koniec mini galeria kibiców napalonych, bo tylko jeden okaz w tej edycji, natomiast no całkiem mocny. No i wydaje mi się, że tutaj kibic, który niespecjalnie lubi samotność. Tyle jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca lutego, jak mawiają policyjną polszczyzną. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, do łapek w górę, do sprawdzania po prostu filmów na kanale Football Shirts Fanatic.